Ona mi z kosza daje mariny, A o niej kwiatki do wiarca. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, Pewnie to jego kochanka. Każdy prawie sprawie, O od jednej porze, Otwiera się w dąbroszenie. Młody jest strzelcem w tutejszym Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić kto pragnie. prawnie. Gdzie uszła? Mnie nie znała. Jak w okni jaskier, Wschodzi na babie. O, Powiedz mi, piękna, dziuba dziewczyno, na co mam tę tajemnicę? Jaką przybiegłaś do mnie, drożyną? Gdzie domku? Gdzie są rodzice? Minęło lato, żółwi nam liścia. nadchodzi pora, zawsze mam czekać twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora Zawsze szpotmiela, jak, jak sarcza płocha, Jak upiór, łączy się z ciemną. Zostań się lepiej z tym, kto się kocha, Zostań się odwadzeniem. Hateczka moja stąd niedaleka, Pośrodku gęstej leszczyny, Jest tam dostatkiem owoców, mleka, Jest tam dostatkiem zwierzyny. Stój w hardy młokosie, Podle co ojciec, Słowicze dzięki mężczyzny w A w sercu chwili się zamiary. Więcej się waszej obłudy boję, Niż zmierne u pan zapały. I może bym prośby przyjęła twoje, Ale czy będziesz tu nie wstały? jest przyklękną, Chce cię w dłoń jasny, Uwielbię cylo potęgi. Prosię, prześwięty, Księżyca blasku, Lecz czy dochowam przysięgi? Do Jada jego złej duszy. Pomówiąc no, dziecka, więcej nie czeka. by łabieniec na stronie. I pożegnawszy strzelca z daleka. Na zwykłe uchodzi głodnie. Różno się za nią strzelec pomyka. Rączem wybiegą i sprostał. Znikła jak lęki, a A on sam jeden został, sam został. Ja w po prostu lesie da się burzy, dzyma, burzy się, Dzikiej wiecznicy, która się zwabia w tę Zabraca głowę, rzuca w tęsknicy i może jeszcze się śmieje. Daj się namówić czułym wyrazem, porzuć zdychania i żalę. Do mnie, tu, do mnie, tu będzie razem, pogodnym wiązać krysztale. Czy zechcesz niby jaskółka wielka, oblicze wód tylko muskać. Czy zdrów jak rybka, bezmi jak rybka, cały dzień się ze mną pluskać, a na noc włożyć srebrnej kopieli, pod namiotami zwierciadem, wśród boskich usnąć. Ja, widziałem, widziałem. Wtem za zasłą błysnął Pierwszy pierwszym awendzie, strzelec w ziemię patrzy w stronę, zbliża się będzie i... Do mnie, pójdź do mnie, jak lotę, zdziwszy z jak te nie mi bardzo Znowu się wątpi za zatopy. z drugiej w liskach rowerki, nie da strzelec i stary, który chciał skoczyć i nie chcę. Ten młoda fala znowu z przodu zleka. Na głube ośle wierzy w błębinę, No bo spadziony Wierzy i patrzy, patrzy i wierzy, niesie gołonę do do skorze, Wstał z wyprzęży. Na średni i na jedną Przeraził dusz głośniewną, W swej dłoni ciśnie, Piękny plica topi oczy, stami usta, niżanie goń. Skoczne okręgi

przy świetle księżyca. Snuje się para w komincie. Jest on młodzieńcem dziewicza. Ona występuje wtrąca jej grosze. Ochłodny wieczór od rzekiem. To jest młodzienie z rzekiem.